Co zrobić, żeby się nie rozpraszać w trakcie nauki? Oto mój patent. Pobierz bezpłatną aplikację Focus Tree. Blokuje ci ona większość social mediów i zamiast co chwilę sprawdzać, co ci ktoś napisał albo na WhatsAppie, albo na Messengerze, możesz w stu procentach skupić się na nauce. Zobacz, jak ja z niej korzystam. Ustawiam sobie czas, podczas którego mam się skupić. O, i mam ustawione. Jest ona genialna do stosowania metody Pomodoro, o której mówię sporo w moim kursie Korki A I. Czyli nastawiasz sobie timer na dwadzieścia pięć minut, a potem robisz pięć minut przerwy. A za czas, przez który się uczysz, możesz zbudować sobie taki lasek z drzewkami. Zobacz, drzewka kupujesz za monety, które dostajesz za naukę. Mega proste, no nie? Jest to absolutnie genialny patent, jeśli przychodzi ci pełno powiadomień, które niestety bardzo rozpraszają. Zaobserwuj mnie, jeśli chcesz poznać więcej takich trików, które pomogą ci się uczyć efektywniej.